Nie dajcie się wepchnąć do wojny. Zobaczcie, premier Kaczyński przejął władzę, jest tajnym premierem. Nie zniósł kilku newralgicznych punktów, które nas załatwiają jako naród. Nie zniósł sławnej dyrektywy dziesięć sześćdziesiąt sześć, która pozwala obcym armiom wejść do Polski. Jeśli tu przyjdą Amerykanie, to przecież nie przyjdą, żeby nas pilnować. Przyjdą, żeby nas prowokować. Zasada fałszywej flagi. Jeśli ktoś nie wie, to powiem. Specjalizują się w fałszywej fladze Amerykanie. Ona im służy do wywoływania konfliktów. Pierwsza fałszywa flaga to był dziewięćset dziewiąty rok, kiedy wybuchła wojna z Meksykiem. Amerykanie zatopili własny krążownik. Druga fałszywa flaga, puszczenie statku pasażerskiego na pola ubotów, żeby, wy-, żeby wepchnąć Amerykę do pierwszej wojny światowej. Trzecia fałszywa flaga, Pearl Harbor. Oglądaliście filmy. Dokładnie wiadomo, że Japończycy mieli zaatakować tego dnia, o tej godzinie. I cóż robią władze amerykańskie? Wyprowadzają z portów lotniskowce i poświęcają pięć tysięcy marynarzy i swoje statki, bo potrzebna była im ta wojna. Teraz też tak jest. I teraz czy się damy wepchnąć? Jeśli się damy wepchnąć, to będzie fałszywa flaga, będzie odpalona rakieta, będzie prowokacja, zasada domina, będzie ogłoszony stan wojenny, koniec demokracji, koniec wolnego zdania. W stanie wojennym jesteś albo defetystą, albo patriotą. Nie zgadzasz się, do obozu albo pod ścianę. To jest sytuacja dramatyczna, to jest przełom wieku. Kończy się stary układ polityczny jałtański, coś go musi wypełnić. I naszym celem jest przetrwać, demograficznie przetrwać. To jest nasz główny cel, bo my jeszcze się nie pozbieraliśmy, młodzi koledzy, po drugiej wojnie światowej tak naprawdę na dobre. Te straty, które ponieśliśmy, są bardzo trudno odnawialne. Zresztą, zauważcie, w dwa tysiące czwartym roku, kiedy wchodziliśmy do Unii, mieliśmy dwanaście milionów ludzi poniżej dwudziestego roku życia. I politycy zachodni powiedzieli wtedy do Millera i Kwaśniewskiego, dajcie nam sześć milionów ludzi do dwa tysiące dwunastego roku. No i oni powiedzieli, proszę bardzo. Nie mogli tego wypełnić, ponieważ były wybory po kolei, ale i tak z Polski wyjechało na stałe trzy miliony ludzi. I wy, koledzy, którzy mnie oglądacie, też chcecie z Polski wyjechać. Też chcecie sobie urządzić życie w normalnym państwie, w Anglii, w Niemczech, tam gdzie jest porządek, gdzie jest, gdzie można planować przyszłość. Nikt nie może mieć do was o to pretensji, ale nie wszystkim się uda. Jeśli sytuacja się zakręci, w czerwcu przyjeżdżają tu Amerykanie, na jesień mamy wojnę. Tak jak, zobaczcie, tak jak, tak jak na Ukrainie. To się zacznie tak od jednego wystrzału i im więcej będzie trupów, tym więcej będzie zachęty do tej walki. Ja na wojnę pójdę może w piątym albo szóstym rzucie, ale wy pójdziecie w pierwszym, w drugim, bo to młodzi żołnierze muszą ginąć. Uczcie się historii. Uczcie się historii, czytajcie ją. Dzisiaj jest internet, który jest zesłany przez dobre duchy. Obieg informacji międzyludzkiej jest błyskawiczny. Kiedyś to było niemożliwe. Kiedyś trzeba było pójść do biblioteki, wiedzieć, co wypożyczyć. Dzisiaj ludzie się wymieniają tą informacją. Czyli nie Amerykanom.
Niech będzie silna polska armia. Po co nam obce wojska? Kiedy w Polsce stanowiły, stały obce wojska, zawsze się do naszej Polski kończyło tragicznie. Zawsze. Nigdy nie było wyjątków. Obojętnie jakie by to wojska były. Zawsze się kończyło tragicznie. Powiedziano, że będą budowane brygady obrony terytorialnej, ale bez ciężkiego sprzętu. Zobaczcie, jaka, jak, jakie cwaństwo, jakie łajdactwo. To znaczy, co wam zostawiają? Nie będziecie mieli altyre, artylerii, nie będziecie mieli czołgów, nie będziecie mieli opancerzonych transporterów, będziecie mieli kałachy i granatniki. Nie macie szans. W dobie satelitarnej komunikacji amerykański żołnierz widzi, co jest za tym budynkiem, bo mu satelita to ściąga. Bardzo dokładnie. Technologia jest niesamowita, kosmiczna wręcz. Będą do nas strzelać jak do kaczek. Ja wiem, że to, co mówię, jest bardzo nieprzyjemne i zakłóca spokój, ale ja nie mam życzeniowego stosunku do rzeczywistości, a ludzie generalnie mają życzeniowy stosunek do rzeczywistości, bo na tym polega życie, na optymizmie. Ale to nie znaczy, że wchodzimy z pochodnią do, suchą, do suchego lasu.